Jeżeli ma pan, pani już powyżej 65 lat i czuje, że umysł nie funkcjonuje tak jak kiedyś, że nazwiska umykają, że wchodzi do pokoju i zapomina po co, proszę poświęcić mi chwilę uwagi, ponieważ to, o czym opowiem dzisiaj, może przywrócić 2 dekady jasności umysłu. Nieco ponad 3 miesiące temu pani Carmen przyszła do mojego gabinetu, chodząc z trudnością. Jej oczy odzwierciedlały zmęczenie, które widziałem u wielu pacjentów. Doktorze, nie wytrzymuję więcej, wyznała mi. Zapominam rzeczy. Moja rodzina myśli, że tracę rozum. W tym momencie zrozumiałem, że muszę podzielić się odkryciem, które odmieniło życie osób takich jak ona. Jestem neurologiem Andresem Galarzą. Od ponad 25 lat zajmuję się opieką nad osobami starszymi i po dekadach obserwacji, jak pamięć ulega pogorszeniu, odkryłem coś, co zmieniło moje rozumienie starzenia się. Wiele osób myśli, że zapominanie jest nieuniknione i częścią starzenia się, ale to nieprawda. To przekonanie skazało miliony ludzi na życie z zamglonym umysłem. Pozwólcie, że Państwa zaskoczę. Widziałem pacjentów w wieku 90 lat, których umysł był szybszy niż wielu 40-latków. Wiecie dlaczego? Nie jest to kwestia dziedzictwa ani przypadku. To coś znacznie prostszego, co każdy może zrobić, siedząc na ulubionym fotelu, bez ryzyka, urządzeń i wysiłku. Kiedy wyjaśniłem to pani Carmen, przerwała mi. Doktorze, dobrze się odżywiam, robię krzyżówki i biorę suplementy. Tam był błąd. To, co zazwyczaj uważamy za pomoc dla mózgu, często nie wystarcza. Starzejący się mózg nie potrzebuje więcej informacji, potrzebuje reaktywacji, przebudzenia uśpionych obszarów. Pan Roberto przekonał się o tym, kiedy poprawił swoją pamięć o 40% w zaledwie 3 tygodnie. Niesamowite było to, że klucz tkwił w jego stopach, tak, w palcach u nóg. Istnieje bezpośredni związek między ruchem stóp a móżdżkiem, obszarem mózgu, który reguluje zarówno równowagę, jak i pamięć oraz koncentrację. Dlatego chcę ujawnić to, co najważniejsze. 5 bardzo prostych ćwiczeń, które nie zajmują więcej niż minutę i mogą odmienić Państwa życie. Podczas gdy myśli pan, pani, że jest już za późno, osoby w tym wieku odzyskują klarowność umysłu dzięki tym ruchom. Jeśli znacie kogoś, kto tego potrzebuje, przekażcie mu te informacje, ponieważ może zmienić jego życie tak jak w przypadku pani Carmen. Ta wiedza jest wynikiem wielu lat badań, tysięcy leczonych pacjentów i przemian, które wydawały się niemożliwe. Wiek nigdy nie był problemem. Prawdziwym wrogiem jest brak odpowiedniej stymulacji, pozwalanie mózgowi powoli wygasać. Pani Carmen zrozumiała to w 2 tygodnie, a w tym czasie jej córka zadzwoniła do mnie z łzami radości, mówiąc: moja mama wróciła.
Teraz pamięta fragmenty mojego dzieciństwa, uczestniczy w rozmowach, jakby odmłodniała o 20 lat. Najważniejsze jest to, że pogorszenie funkcji poznawczych nie pojawia się nagle, postępuje cicho i stopniowo. Zaczyna się od małych sygnałów, trudności ze znalezieniem słowa, zapominania, po co weszło się do pokoju, gubienia wątku długiej rozmowy lub poczucia, że myśli się wolniej. Czasami myślimy, że to zmęczenie, ale w rzeczywistości mózg prosi o pomoc. Pamiętam, gdy byłem w kuchni pana Miguela przy aromacie świeżo parzonej kawy i pokazał mi swój notes. Tam zapisywał wszystkie swoje zapomnienia. Doktorze, wczoraj nie pamiętałem imienia wnuka, dziś nie wiedziałem, gdzie zostawiłem klucze. Każda notatka pogrążała go bardziej w smutku. Odpowiedziałem mu czymś, co zmieniło jego spojrzenie. Twój mózg nie jest uszkodzony, po prostu jest uśpiony i możemy go aktywować. Z czasem, jeśli nie otrzyma odpowiedniej stymulacji, obszary takie jak hipokamp, który przechowuje pamięć, stają się powolne. Móżdżek traci funkcję, a krążenie mózgowe spada. To jak roślina, która przestaje otrzymywać wodę. Nie umiera od razu, ale zaczyna więdnąć od środka. Dobrą wiadomością jest to, że tak jak roślina może zazielenić się dzięki podlewaniu, mózg również może się rewitalizować dzięki specyficznym i stałym bodźcom. Nie chodzi o godziny ćwiczeń ani skomplikowane techniki, wystarczy minuta dziennie. Pozwólcie, że nauczę Państwa pierwszego ćwiczenia. Choć może wydawać się dziwne, jest poparte neurobiologią. Polega na świadomym poruszaniu palcami u nóg, ponieważ mają one bezpośrednie połączenie z móżdżkiem. Pan Ramon Garcia, 75 lat, przyszedł do mojego gabinetu chwiejnie. Bał się chodzić sam, nie dlatego, że nogi były słabe, ale dlatego, że jego mózg stracił koordynację. Zaproponowałem poświęcenie jednej minuty dziennie na poruszanie palcami u nóg. Zaśmiał się niedowierzająco. Czy poruszanie palcami poprawi moją pamięć? Powiedział. Mimo to zgodził się. Ćwiczenie jest bardzo proste. Siedząc wygodnie na krześle, należy podnieść palce obu stóp i utrzymać je w górze przez 5 sekund. Następnie opuścić je i naciskać mocno na podłogę przez kolejne 5 sekund. Potem masować podłogę czubkami palców przez 10 sekund. Na koniec otwierać i zamykać palce przez kolejne 10 sekund. To daje 30 sekund. Powtarzając dwa razy, wypełnia się pełną minutę. 15 dni później pan Ramon wrócił podekscytowany. Teraz chodzę pewniej, prawie nie potrzebuję wsparcia. A co najbardziej zaskakujące, mój umysł jest bardziej jasny, jakby było więcej światła wewnątrz mnie. Badanie przeprowadzone na uniwersytecie w Tokio potwierdziło to doświadczenie. Starsze osoby, które wykonywały ćwiczenie przez 3 tygodnie, znacząco poprawiły równowagę, koordynację, a także pamięć.
I to prowadzi nas do drugiego ćwiczenia, jednego z najcenniejszych, ponieważ działa na problem, który niemal zawsze pozostaje niezauważony. Niewłaściwe krążenie krwi do mózgu. 3 tygodnie później pani Maria przyszła do mojego gabinetu, chodząc samodzielnie. Doktorze, zawroty głowy zniknęły. Teraz mogę sama iść na targ. Moja rodzina jest zaskoczona. Ale najlepsze jest to, że te ćwiczenia można wykonywać osobno lub połączyć w jednominutową sekwencję, która potęguje ich korzyści. To jak dyrygowanie orkiestrą. Kiedy wszystkie instrumenty grają razem, muzyka zmienia się całkowicie. Pamiętam panią Carmen Lopez, 80-letnią, która przyszła z problemami z pamięcią, trudnościami w mówieniu, zawrotami głowy i sztywnym karkiem. Podejrzliwa zapytała: doktorze, czy naprawdę muszę to wszystko robić? Wygląda to bardzo skomplikowanie. Zrozumiałem ją, bo 5 różnych ćwiczeń może wydawać się zbyt wiele, ale kiedy pokazałem jej, że można wykonać je wszystkie w minutę, wygodnie i bez wysiłku, jej nastawienie się zmieniło. Zaczęła z wątpliwościami, ale się odważyła. Nauczyłem ją całej rutyny. Najpierw poruszała palcami u nóg w górę i w dół, jednocześnie obracając kark w bok. Potem otwierała i zamykała palce stóp, pochylając kark w górę i w dół. Następnie wysuwała język, delikatnie unosząc uszy. Poruszała językiem na boki, jednocześnie rozciągając uszy w bok. Potem naciskała język na podniebienie, rozciągając uszy w dół, a na koniec obracała język w ustach, masując uszy w kółka. Wszystko delikatnie, w jednej minucie. 3 tygodnie później wróciła zmieniona. Chodziła pewnie, mówiła jasno i uśmiechała się. Powiedziała mi: doktorze, nie uwierzy pan. Wczoraj przypomniałam sobie numer telefonu przyjaciółki, której nie widziałam od 20 lat i zadzwoniłam do niej. Rozmawiałyśmy przez godzinę. Moja córka mówi, że wyglądam jak inna osoba. To pokazuje moc kompleksowej stymulacji mózgu. Kiedy jest stymulowany w całości, ciało reaguje, pamięć się aktywuje, a życie staje się bardziej klarowne. Ale proszę czekać. Są 3 sekrety, które przyspieszają efekty. Pierwszy jest bardzo prosty. Wypić szklankę wody przed rozpoczęciem. Być może pan, pani o tym nie wiedział, ale około 80% mózgu składa się z wody. Przy odpowiednim nawodnieniu połączenia nerwowe działają lepiej, krążenie się poprawia, a efekty ćwiczeń wzrastają. Pan Fernando przekonał się o tym. Doktorze, odkąd piję wodę przed ćwiczeniami, czuję, że mój umysł działa szybciej, jakby uruchamiał gorący silnik zamiast zimnego. I miał rację. Woda przygotowuje mózg do lepszego funkcjonowania.
Drugi sekret polega na głębokim oddychaniu podczas wykonywania ruchów. Wdychaj przez nos i wydychaj powietrze przez usta. To oddychanie aktywuje układ przywspółczulny, zmniejsza napięcie i dostarcza więcej tlenu do mózgu. Nie tylko uspokaja, ale także budzi uśpione obszary jak otwarcie okna, by wpuścić świeże powietrze. Trzeci sekret odkryłem niemal przypadkiem z panią Esperanzą. Wykonywała ćwiczenia, słuchając muzyki swojego ulubionego kompozytora. Pewnego dnia powiedziała: doktorze, kiedy włączam muzykę, wszystko idzie łatwiej, czuję większą motywację. I to było prawdą. Muzyka aktywuje obszary mózgu związane z przyjemnością, motywacją i pamięcią. Dodając ją, ta minuta staje się momentem pełnego dobrostanu. Teraz, tak samo ważne jak to, co należy robić, jest poznanie, czego należy unikać. Są trzy powszechne błędy, które mogą spowalniać postępy. Pierwszy to wykonywanie ćwiczeń zbyt szybko, jakby były obowiązkiem. Mózg potrzebuje spokoju, a nie pośpiechu. Jeśli przyspieszymy, efekt maleje, a nawet mogą pojawić się zawroty głowy. Pan Alejandro nauczył się tego. Doktorze, na początku robiłem je szybko i nic nie czułem. Kiedy zacząłem wykonywać je powoli, zgodnie z zaleceniami, zacząłem zauważać zmiany. Teraz cieszę się każdą minutą. Drugi błąd to forsowanie ruchów aż do odczuwania bólu. Nie jest to konieczne. Te ćwiczenia nie wymagają wysiłku. Jeśli odczuwa pan pani dyskomfort, należy przerwać i traktować ciało łagodnie. Pani Luisa próbowała nadmiernie rozciągać kark, myśląc, że będzie skuteczniejsze. Gdy zrozumiała, że kluczowa jest delikatność, efekty się pojawiły. Trzeci, najczęstszy błąd to brak regularności. Wiele osób wykonuje ćwiczenia jednego dnia, czuje poprawę i zapomina, ale mózg potrzebuje powtarzalności. Jeśli wykonuje się je codziennie, choćby przez minutę, zmiany się kumulują. Pamięć się wzmacnia, umysł się oczyszcza, a ciało odzyskuje równowagę. Pan Rafael wyjaśnił to perfekcyjnie. Doktorze, to jak podlewanie rośliny. Jeśli podleje się ją jednego dnia i potem zapomni, usycha. Ale jeśli podlewa codziennie, choćby odrobinę, kwitnie. Tak było ze mną. Po miesiącu zauważyłem zmiany, a po 3 miesiącach moja rodzina nie mogła w to uwierzyć. Podczas gdy pan, pani waha się, czy to zadziała, tysiące osób w tym wieku już odzyskują klarowność umysłu. Osoby, które myślały, że jest za późno, dzisiaj aktywnie uczestniczą w życiu, pamiętają i cieszą się chwilą. Pani Carmen teraz gra w gry pamięciowe ze swoimi wnukami i wygrywa. Pan Miguel odzyskał blask w oczach, którego tak bardzo brakowało jego żonie. Pan Roberto przesłał mi zdjęcie z Cancun, świętując pół wieku małżeństwa z żoną. Napisał: Doktorze, dzięki panu mogę przeżyć tę podróż. Pamiętam każdą chwilę i każdą rozmowę. To jak przeżyć wszystko na nowo. Wszyscy oni mają coś wspólnego. Zdecydowali się nie poddawać. Postanowili, że wiek to tylko liczba, a ich umysł wciąż ma wiele do zaoferowania. I mieli rację. Mózg to najbardziej zdumiewający organ ciała. Potrafi się regenerować, ponownie łączyć i budzić. Wystarczy odpowiednia stymulacja. A jaki wybór pan, pani podejmie? Czy będzie wciąż obwiniać lata, czy przejmie kontrolę? Czy zaakceptuje zapominanie jako coś nieuniknionego, czy zrobi krok, by je zmienić? Wybór należy do pana, pani. Pozwólcie, że przypomnę. Mózg czeka, jest gotowy do reakcji. Potrzebuje tylko, aby pan, pani rozpoczął. Wyobraźcie sobie, że za 3 tygodnie otwieracie oczy z jasnym umysłem, pamiętając imiona, daty i całe rozmowy, aktywnie uczestnicząc w spotkaniach rodzinnych, chodząc pewnie, mówiąc swobodnie i będąc osobą pełną energii, którą zawsze byliście. To nie fantazja, to realna możliwość oddalona o zaledwie minutę. Ta minuta może zacząć się dzisiaj, nie jutro, ani w przyszły poniedziałek. Dziś. Bo każdy dzień, w którym umysł nie otrzymuje bodźca, jest dniem straconym. Natomiast każdy dzień, w którym poświęca się tę krótką chwilę, jest dniem wygranym, krokiem ku niezależności, przyszłości i lepszej jakości życia. Nie potrzeba niczego nadzwyczajnego, nie trzeba wydawać pieniędzy, nie trzeba wychodzić z domu. Wystarczy wygodnie usiąść, wziąć głęboki oddech i zacząć. Poruszać palcami u nóg, delikatnie obracać kark, wysunąć język, masować uszy. Jedna minuta, która może odmienić życie. Jeżeli dotarliście do tego miejsca, to dlatego, że w głębi duszy wiecie, że zasługujecie na więcej, że wasz umysł wciąż kryje ogromny potencjał, że nie jest za późno, by odzyskać klarowność, której tak bardzo pragniecie. Posłuchajcie tej intuicji, podążajcie za tym głosem. Zacznijcie dzisiaj i za 3 tygodnie wróćcie, by opowiedzieć mi swoje doświadczenie, bo wasze świadectwo może stać się inspiracją dla kogoś, kto, tak jak teraz wy, waha się, czy warto spróbować. I tak warto. Wasz umysł jest tego wart. Wasze życie jest tego warte. Wy jesteście tego warci. Dziękuję za poświęcony czas. Dziękuję za danie sobie szansy. Dziękuję za wybór, by się nie poddawać. Pamiętajcie, mózg się nie poddaje, jest gotowy i czeka. Pozostaje tylko powiedzieć tak, uznać, że dziś jest właściwy moment, że to jest ten dzień. Jedna minuta dziennie, by odzyskać lata życia.